Tesko Steel jest jednym z największych centrów serwisowych w zakresie przetwarzania stali w Polsce. Tniemy zarówno kręgi gorąco walcowane, jak i zimno walcowane, ocynkowane i wzdłużnie, i poprzecznie. Tesko Steel generuje obrót grubo ponad trzysta tysięcy ton każdego roku na sześciu liniach produkcyjnych. Ponadto posiadamy własną spółkę logistyczną Tesko Steel Logistics, która zajmuje się między innymi dostawami wyrobów hutniczych do naszych klientów, a także świadczy usługi dla zewnętrznych klientów, usługi transportowe i usługi spedycyjne.
Klienci w Tesko Steel, bo tu muszę nadmienić, że to jest osiemset pięćdziesiąt aktywnych klientów, na pewno lubią Tesko Steel, też wykorzystują w tym momencie moc Tesko Steel z dwóch podstawowych aspektów. Z jednej strony to jest w tym momencie innowacyjność, którą my wdrażamy, czyli najnowsze linie najnowszej generacji, a z drugiej strony w tym momencie jakość, którą my dajemy na tych właśnie liniach.
Stosujemy nowoczesne rozwiązania, jeśli chodzi o dostawy materiału do klientów, o załadunki, o cały ruch samochodów ciężarowych tutaj na terenie zakładu, który jest automatycznie sterowany, jest pod nadzorem systemu I T, nadzoruje to system NASCA, który pozwala na identyfikowanie samochodu już na wjeździe do zakładu i w zasadzie śledzi każde miejsce, w którym ten samochód się znajduje. Tutaj na terenie Rybnika w tej chwili posiadamy dwa zakłady. Po to, żeby upłynnić ten ruch i żeby sterować ruchem samochodów pomiędzy tymi zakładami, oczywiście są specjalne tablice wyświetlające mapkę dojazdową do poszczególnych hal. Kierowca jest identyfikowany i od razu przedstawiana mu jest informacja, gdzie, do jakiej hali, do jakiego wjazdu ma się udać.
Firma jest za duża, żeby dzisiaj każdy wjeżdżał w momencie, kiedy chce, więc tutaj są tak zwane planowane dostawy, planowane odbiory, każdy przyjeżdża na daną halę.
Na każdej hali wyświetlany jest numer identyfikacyjny samochodu, także kierowca bez problemu dotrze tam, gdzie powinien być załadowany. Po opuszczeniu zakładu jest generowany już komunikat załadunku samochodu i gotowości do odbycia trasy do klienta. My nie mamy tutaj stróżów, nie mamy kogoś, kto pilnuje i nadzoruje ten ruch pojazdu. To się odbywa wszystko zdalnie, oczywiście z, na zlecenie ludzi, którzy tym zawiadują, natomiast całe już sterowanie i kierowanie samochodu do poszczególnych miejsc odbywa się automatycznie, programowo. To przyspiesza proces i jednoznacznie identyfikuje samochód w danym miejscu. Nie ma żadnych błędów, automatycznie generowane są dokumenty załadunkowe dla samochodu, więc to z pewnością usprawniło pracę, no i zwiększyło efektywność.
Firma Tesko Steel od samego początku przyjęła założenie, że wchodzimy w nowe technologie. Więc te nowe technologie tu u nas w firmie są wykorzystywane zarówno na terenie magazynów, pod kątem produkcyjnym, jak i nowych technologii związanych tutaj z obiektem, w którym się znajdujemy. Mamy pięć sal konferencyjnych, każda sala jest multimedialna, więc w zasadzie dzisiaj wykorzystanie tego bez jakiegoś systemu zintegrowanego, który nie będzie nas wspierał, byłoby raczej niemożliwe. Podchodziliśmy do tego tematu trzy lata temu, kiedy budynek w ogóle powstawał. Nie wiedzieliśmy w ogóle o kowidzie, że w ogóle tutaj cała w tym momencie audiowizualna część tego budynku będzie wykorzystywana. No dzisiaj wiemy, że COVID zweryfikował tutaj nasze plany i na pewno pokazał, że mieliśmy dobry kierunek, dobrą strategię, dobry rozwój, a A P A na pewno nam w tym tutaj bardzo pomogła. Więc zarządzanie tym jest bardzo proste, bardzo czyste. To jest technologia, która myślę, że w rzadko której firmie jest w ogóle spotykana, bo to jest zarządzanie energią elektryczną, zarządzanie światłem, zarządzanie roletami, klimatyzacją, wentylacją. W zasadzie no, tutaj Naska wspiera nas całkowicie, a z drugiej strony oczywiście sama Naska wspiera nas też zarządzaniem w tym momencie kwestią przyjazdów, dojazdów, otwieraniem szlabanów, bram. Więc tutaj no, każda nowinka, która technologicznie w tym momencie podchodzi pod tak zwane potrzeby Tesko Steel i kwestię rozwoju Tesco Steelu, jest na pewno tutaj przez nas rozpatrywana i wykorzystywana w miarę oczywiście możliwości.
Tesko Steel jest firmą, która oczywiście w swoim procesie też produkcyjnym zużywa sporej ilości energii. W związku z tym ta dbałość o ten zrównoważony rozwój i odpowiednie skompensowanie tych zasobów, ale także potrzeb jest niezwykle u nas istotna. Oczywiście niezależnie od fotowoltaiki, którą instalujemy i którą rozwijamy, niezależnie od samochodów elektrycznych, które wdrażamy do naszego użytku, dysponujemy nowoczesnym systemem I P O E, który jako inteligentny system potrafi analizować i podpowiadać rozwiązania optymalizacji zużycia energii.
Możemy w każdej chwili monitorować każdą tonę, jakie jest w tym momencie zużycie energii elektrycznej do danej tony.
Jesteśmy w stanie podejrzeć nasze bieżące zużycie energii, wiedzieć, gdzie są jakieś nadmierne piki, gdzie są miejsca czy rezerwy, które należałoby wykorzystać po to, żeby rozkład zużycia był optymalny z punktu widzenia zarówno kosztowego, jak i bezpieczeństwa funkcjonowania zakładu pracy.
Co więcej, możemy też w tym momencie z tego systemu wyciągnąć ślad zielony, ślad węglowy, więc to są po prostu bardzo pomocne systemy, które w tym momencie tutaj Tesko Steel zainwestowało, zaimplementowało, ale też wykorzystuje na bieżąco.